Mówiłam Wam już jakiś czas temu, że testuję przeróżne przepisy na pastę cukrową, taką, którą możemy wykorzystać do depilacji całego naszego ciała. No i że testuję te przepisy po to, żeby Wam jak najlepszy przepis przekazać. Natomiast dzisiaj będzie film zupełnie na odwrót i zupełnie od innej strony go ugryziemy, czyli opowiem Wam, jak pasty cukrowej nie przygotowywać i z których przepisów na pewno nie korzystać i co jest moim zdaniem niezbędnym elementem do tego, żeby przygotować idealną pastę cukrową, a ja tego nie posiadam <laughs> i pewnie nie każda z Was również, także to jest, myślę, że bardzo ciekawy temat. Będzie dużo gadania, myślę, że dużo ciekawostek, także serdecznie zapraszam Was do oglądania. Przede wszystkim te z Was, które kiedykolwiek przygotowywały pastę cukrową albo zastanawiały się, jak taką zrobić i jeżeli chciałyście taką zrobić, to myślę, że jest to właśnie film dla Was. Ja <laughs> przez ostatnie 6 tygodni około pastę cukrową robiłam niemalże codziennie. Zużyłam tyle kilogramów cukru i codziennie <laughs> chodziłam po cukier, że pewnie tutaj wszyscy w okolicy myślą, że nie wiem, co ja w domu robię. Że prowadzę badania nad <laughs> zawartością procentową cukru w cukrze, bo jak wiemy, w zależności od promieniowania zawartość procentowa cukru w cukrze jest różna, a w ogóle sacharoza to zawiera 500% cukru w cukrze. Myślę, że starsi widzowie skojarzyli tutaj nawiązanie do mojego ulubionego, jednego z ulubionych filmów polskich, czyli Poszukiwany, Poszukiwana. I właśnie zaczynając od tego cukru, który tam się pojawił, przechodzimy do naszej pasty cukrowej. Pasta cukrowa to jest pasta. To jest taka... Zawsze mi brakuje określenia na konsystencję tej idealnej, tej pięknie, bardzo dobrze stworzonej pasty cukrowej. Ona powinna być taka trochę jak modelina, jak plastelina. Czyli jest to coś na pewno w konsystencji stałej, możemy z tego ulepić kulkę. I jeżeli zaczynamy to rozpracowywać, rozgniatać, rozciągać, to to się po prostu zaczyna robić bardziej miękkie, plastyczne, właśnie jak plastelina i możemy wtedy tego używać do depilacji naszego ciała. To, co jest genialnego w paście cukrowej, to to, że depilujemy się nią w zupełnie inny sposób niż na przykład woskiem, plastrami z woskiem, bo nakładamy pastę cukrową pod włos i zrywamy z włosem. To rzeczywiście może sprawić, że możemy uniknąć podrażnień. I ja przy moich testach, <laughs> kiedy depilowałam sobie ręce, bo moje ręce były moim miejscem testowym, rzeczywiście nie miałam ani jednego podrażnienia, a skóra była po prostu wręcz nawilżona, była w bardzo dobrym stanie.
Także pasta cukrowa jest bardzo ciekawą alternatywą do znanych nam na co dzień stosowanych metod depilacji. I <laughs> była stosowana od setek lat przez kobiety arabskiego pochodzenia, może tak będę mówiła. Chodzi mi oczywiście o kulturę wschodu, tam taką pastę cukrową się na co dzień przygotowywało i kobiety właśnie pozbywały się owłosienia z całego ciała przy pomocy pasty cukrowej. No i ja zainspirowana tą całą kulturą, właśnie tym, że tak to w tamtych regionach się robiło i się robi, zainspirowana filmem Karmel, gdzie główna akcja działa się w salonie piękności, gdzie również wykonywano depilację pastą cukrową. Później zobaczyłam na YouTubie film nissiax83, który Wam podlinkuję, która robiła pastę cukrową, ale taką trochę w wersji nowoczesnej, bo w wersji płynnej, którą na ciepło nakładamy na skórę i traktujemy ją jak wosk na gorąco. Ostatnio nagrała film z pastą cukrową ze swoją próbą przyrządzenia BabyJaneHudson. Też Wam nagram ten film, zostawię Wam na dole link do tego filmu. No i to wszystko mnie zainspirowało do tego, gdzieś tam się tworzyło, pojawiało to wszystko i stwierdziłam, że tak, ja też chcę pastę cukrową spróbować zrobić. No i tak jak mówię, od kilku <laughs> tygodni tą pastę cukrową z przeróżnych przepisów robiłam. Najprostszy, najzwyklejszy przepis polega na tym, że składnikami, które są potrzebne do przygotowania pasty cukrowej, jest sama woda i cukier. W przeróżnych proporcjach. Najczęściej tej wody w przepisie jest niewiele. Cukru najczęściej szklanka, niewiele wody, kilka łyżek wody i to podgrzewamy do konsystencji takiego gęstego miodu. Teoretycznie, natomiast nie wiem, na czym to polega, ale dla mnie przepisy z samym cukrem, z samą wodą były nie do wykonania. To wszystko się bardzo paliło, przypalało, przywierało strasznie. Później znalazłam kolejne przepisy, gdzie pojawiał się dodatkowy składnik w postaci soku z cytryny. I tutaj już było zupełnie inaczej. Nie wiem, jak wpływa ten sok z cytryny na cukier. Też w niektórych przepisach tego już nie wypróbowałam, ale widziałam, że zamiast soku z cytryny można użyć octu winnego. Także chodzi tutaj na pewno o jakieś odczyny kwaśne. I rzeczywiście z tym sokiem z cytryny, czyli woda, cukier, sok z cytryny, pasta już zaczynała bardzo fajnie się przyrządzać w rondelku na patelni. Można ją było spokojnie mieszać, działać i kucharzyć i taką pastę cukrową tworzyć. Natomiast <laughs> najważniejszą rzeczą w paście cukrowej jest znalezienie idealnego momentu, kiedy ta pasta już jest gotowa. I moja była ciągle zbyt płynna, za rzadka, nie chciała stężeć, nie chciała zastygnąć, no więc musiałam <laughs> znowu znaleźć kolejny idealny przepis. I znalazłam taki przepis, który mówił o tym, że pasta cukrowa będzie idealna i będzie dobra do użytku, kiedy po zastygnięciu będzie zastygała tak naprawdę na kamień, będzie bardzo, bardzo twarda po wystygnięciu, po zastygnięciu. Możemy to sprawdzić w czasie tworzenia, ściągając na chwilę rondelek z gazu, kropelkę pasty kapiemy na talerzyk i kiedy ta kropeleczka sobie zastygnie właśnie na tym talerzyku na bardzo twardą <laughs> kropelkę, to znaczy, że pasta jest gotowa. Ale problem polegał na tym, że żeby tą pastę przygotować w ten sposób, że ona mogła zastygnąć na kamień, trzeba ją było bardzo długo gotować. Przez to miała bardzo, bardzo ciemnobursztynowy kolor i po prostu ten cukier był już przypalony. To już nie było nawet skarmelizowane, tylko ta pasta już była trochę przypalona, przeciągnięta. Mimo to stwierdziłam, że skoro ten przepis ma być fajny, to przelałam sobie tą pastę jeszcze, kiedy była ciepła, do takich silikonowych foremek i rzeczywiście kiedy zastygła, to zastygła na kamień. I wtedy rozpracowywałam ją w dłoniach do takiego momentu, kiedy ona się zaczęła robić plastyczna. To było bardzo ciężkie do zrobienia, trzeba było użyć bardzo dużo siły, bo ta pasta była bardzo twarda. Natomiast dało się dojść do takiego momentu, kiedy ona była plastyczna, trochę bardziej miękka i w takim złocisto nieprzejrzystym kolorze. Bo wcześniej ta pasta miała kolor po prostu landrynki, czyli taka trochę przejrzysta. No i w ten sposób przygotowana pasta rzeczywiście moje włosy wyrywała i wydepilowałam sobie całe ręce. O czym Wam mówiłam, że bez żadnych podrażnień. Natomiast w zgięciu tutaj łokci wyszły mi bardzo duże krwiaki na drugi dzień, ale to nie jest wina pasty cukrowej, to jest wina tego, że ja po prostu nie jestem wprawiona w depilacji i trochę źle w tym miejscu odrywałam, a tutaj jest bardzo wrażliwa skóra, dlatego gdzieś tam w zgięciu łokcia się pojawiły właśnie jakieś tam krwiaki, bardzo szybko zeszły, także nie był to problem, ale też moja wina. No ale jak się pracowało tą pastą? Ona po 5 minutach robiła się tak klejąca i tak zbyt miękka, zbyt klejąca, że ja nie mogłam nią dalej depilować ciała, musiałam ją odkładać do lodówki, czekać aż się schłodzi. To pomagało na chwilę, ale znowu po 2 minutach ona była znowu zbyt ciepła. Radziłam się jednej z Was, która wykonuje taką depilację i używa pasty cukrowej i mówiła mi, że to pewnie dlatego, że teraz jest u nas gorąco, że ja mam ciepłe ręce. I pomyślałam sobie, okej, to były rzeczywiście fale tych upałów, które poprzednio nad Polską przeszły.
I no rzeczywiście to mogła być przyczyna, więc do kolejnej próby przygotowałam sobie zimną wodę, w której moczyłam ręce, kostki lodu, a nawet takie wkłady do przenośnych lodówek zamrożone, po to, żeby ciągle te ręce schładzać, ciągle mieć zimne. Niestety to nie pomogło, także okazało się, że po prostu ta pasta nie była dobrze przygotowana i bardzo szybko się rozlewała, kleiła i nie było to zupełnie przyjemne. No i pomyślałam sobie, że tak naprawdę te wszystkie moje nieudane <laughs> przepisy mają jeden wspólny czynnik. A mianowicie wszystkie pochodzą z polskich kanałów na YouTubie, z polskich blogów, z polskich stron, z polskich artykułów. Oczywiście nikt tego sobie sam nie wymyślił i na pewno przepisy polskie są inspirowane tym, jak to się robi tradycyjnie w krajach arabskich. No natomiast pomyślałam sobie, że trzeba znaleźć u źródła i trzeba znaleźć jakiś przepis od jakiejś właśnie dziewczyny takiego pochodzenia, która pewnie tam ma przepis od mamy czy od babci. No i oczywiście, że internet stoi przed nami otworem, to znalazłam film na YouTubie dziewczyny, która właśnie nawet po jej urodzie widać, że na pewno pochodzi właśnie z krajów wschodnich i pokazywała, jak pastę cukrową przygotowuje. I robiła ją w zupełnie inny sposób, ponieważ oprócz wody, oprócz cukru oczywiście, oprócz soku z cytryny używała jednej płaskiej łyżeczki soli. I we wszystkich później przepisach, jakie znalazłam, takich właśnie pochodzących od źródła, od dziewczyn takich pochodzenia arabskiego, każda z nich używała przynajmniej jednej małej płaskiej łyżeczki soli, także myślę, że tutaj już tkwi jakiś mały sekret. I ona przygotowywała tą pastę zupełnie inaczej, bardzo krótko ją trzymała na ogniu, do takiego stopnia, kiedy ona była płynna jak miód, czyli taka trochę gęstsza, ale płynna i w kolorze takim złocistym, żółtym. Wcale nie była mocno bursztynowo przypalona, tak jak moje poprzednie. I cały sekret polegał na tym, że ta dziewczyna posiadała w kuchni, słuchajcie, marmurowy blat, który delikatnie schładzała wodą, wylewała na niego odrobinę zimnej wody i tą pastę cukrową gorącą prosto z patelni wylewała na ten marmurowy blat na dosyć dużą powierzchnię, więc ta pasta cukrowa była bardzo cienką warstewką na dużej powierzchni. Ona sobie od boku zbierała łyżką to wszystko do środka i kiedy już była mniej więcej kulka, to w miarę na gorąco zaczęła to ugniatać, wyrabiać i po chwili miała gotową, idealnie bursztynowo-cytrynowo-bananowo jasną kuleczkę pasty cukrowej, nieprzejrzystą, ale właśnie w takim jasno-żółtym kolorze. No ale niestety nie posiadam blatu marmurowego i słuchajcie, odnalazłam inne przepisy, gdzie dziewczyny robiły tym samym sposobem, natomiast pisały i dodawały informacje, że można zamiast blatu marmurowego użyć blachy do pieczenia i na to wylać pastę, czyli też pomoczyć blachę do pieczenia zimną wodą i na to wylać na gorąco. Ale minusem blachy do pieczenia jest to, że jest ona metalowa. Metal bardzo dobrze trzyma temperaturę, a sekretem całej pasty cukrowej jest to, żeby w odpowiednim momencie bardzo szybko ją schłodzić. Ja najpierw próbowałam na zwykłej blaszce, nic się nie udało, na innej, bo pomyślałam, że może ta była nie taka, też się nie udało. Później próbowałam tę blachę wcześniej schładzać, nie do końca to zdało egzamin. Próbowałam na takiej tacy, pod którą podkładałam kostki lodu, też to nie zdało rezultatu. Dodatkowo, kiedy macie to na blaszy i tak próbujecie to zagarniać łyżką, zrobić z tego kulkę i robicie już to tak długo na tej blaszce, że Wam się wydaje, że to na pewno stygło i już chcecie to zagniatać dłońmi. Ja sobie poparzyłam opuszki palców, ponieważ karmel, pasta cukrowa karmel jest bardzo gorący, bardzo dobrze trzyma temperaturę. No i na blaszce metalowej, która tą temperaturę podtrzymywała, to po prostu nie stygło. Także ja nie mogę wykonać pasty cukrowej, bo nie posiadam marmurowego blatu, który sprawiłby, że mogłabym bardzo szybko pastę cukrową ochłodzić. I tutaj jest cały według mnie sekret tego, jak przygotować idealnie pastę cukrową w domu. Ja się na razie już nie będę bawiła w dalsze przygotowywania pasty cukrowej. Odpuszczam sobie, albo kupię sobie gotową, albo pozostanę przy plastrach do depilacji i depilatorze, tak jak to robię w tym momencie, bo jedynym <laughs> plusem zabawy z pastą cukrową było to, że przekonałam się do depilowania dłoni. Mówiłam wam wcześniej, że mi to nie przeszkadza, natomiast teraz przynajmniej latem czuję się po prostu fajniej z tym. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wy kiedykolwiek stosowałyście pastę cukrową, czy same ją przygotowywałyście, czy chodziłyście do kosmetyczki na taki zabieg, czy czytałyście coś o tym, czy Was to ciekawiło, jakie macie po prostu odczucia. Jeżeli kiedykolwiek robiłyście pastę cukrową, czy Wam wyszła, czy Wam nie wyszła, to nam to napiszcie i napiszcie mniej więcej, jeżeli pamiętacie, z jakiego przepisu korzystałyście, z jakich proporcji, żebyśmy może mogły odsiać te przepisy na pewno niedobre i te całkiem fajne, które może wyjdą. No i co? <laughs> Gratuluję wszystkim tym z Was, które posiadają marmurowe blaty, bo na pewno będziecie mogły sobie taką pastę cukrową <laughs> wykonać w domu. Jeżeli ja będę kiedyś urządzała swój własny, wymarzony dom, to zrobię sobie blaty w kuchni marmurowe tylko po to, żeby móc przygotowywać pastę cukrową, bo według mnie jest to najlepsza, najtańsza i najbardziej skuteczna, najdelikatniejsza, najmniej bolesna i najmniej sprawiająca podrażnienia metoda depilacji, jaką do tej pory stosowałam. Także to są moje przeżycia z pastą cukrową. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, za to, że wysłuchałyście mojej historii. Czekam na Wasze komentarze i do usłyszenia w kolejnym filmie. Buziaczki, cześć, pa!